Cześć, tutaj LEGO Hero Polska i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się zestawem, na który polowałem od dłuższego czasu, a dokładnie 75226 Inferno Squad Battle Pack. Co ciekawe, zestaw już podrożał dwukrotnie, co jest trochę dziwne, bo w sumie nie jest aż taki stary, więc postanowiłem dłużej nie czekać i od razu nabyć go do kolekcji. Zapraszam Was do oglądania. Na pudełku mamy grafikę z Lordem Vaderem, wszystkie informacje, logo Disneya oraz pokazany nasz zestaw. Z tyłu mamy jak zwykle to samo, tylko inaczej w sumie ustawione oraz jeszcze funkcję bawialną. W tym wypadku jest to jedna funkcja bawialna, a dokładnie strzelanie stud shooterem. Tak się prezentuje instrukcja. Mamy tutaj grafikę z Lordem Vaderem oraz nasz zestaw, w sumie to samo jak zwykle co na pudełku, tylko tu jak zwykle jeszcze mamy kod do zeskanowania. Pod koniec instrukcji mamy jeszcze pokazane zestawy na tamtą falę. Osobiście posiadam jeszcze ten, ten oraz tego Microfightera, ale jeszcze poluję na właśnie tego Dewbacka. Na samym końcu, przed partlistem, mam jeszcze pokazane minifigurki właśnie z tych zestawów. Ostatnia strona, a raczej w sumie tylna okładka, to nasz ulubiony napis i nasz ulubiony robot. Tak się prezentuje cały zestaw, no i zacznijmy od tego nieszczęsnego śmigacza. Tak się prezentuje ten śmigacz, no i żeby nie było, to jest wymysł stuprocentowy od LEGO, on się nie pojawił ani w grze, ani w żadnym filmie, ani tak dalej. Zabierzmy na razie tą minifigurkę, żeby się lepiej mu przyjrzeć. No i zbudowany jest on trochę szpetnie, nie oszukujmy się, jest to zwykły zapychacz. Według mnie po prostu można było już dać nawet jakieś skały i postawić śmigacz, ale już zwykły śmigacz z Endoru. I według mnie lepiej by się to prezentowało. No bo patrząc na grafikę pudełka, to właśnie jest Endor. No wiadomo, niby to jest jakiś speeder, możemy sobie zrobić co? Postrzelać stud shooterem. Jest to jakoś zbudowane, ale myślę, że jednak dla mnie to będzie tylko jako dawca części. Pojazd był nieszczęsny, ale za to minifigurki to wszystko rekompensują.
Iden Versio. Inferno Squad.
Commander Versio.
Na pierwszy ogień idzie dowódca Inferno Squadu, dokładnie Iden Versio.
Admiral Versio. The rebellion cannot be allowed to persist.
Przez LEGO została ona uzbrojona w niesamowity stud shooter.
Ignite the inferno.
Tors oraz nogi są bardzo ładnie wykonane. Jest to zbroja, połączenie zbroi szturmowca zwykłego oraz szturmowca pilota.
Agent Hask, I'm in position.
Understood, Commander. Prepare for extraction. 3, 2, 1.
Naprawdę ładnie się to prezentuje, podobają mi się te, po prostu, że jest to wszystko na czarnym armorze. Tu mamy jeszcze ten aparat tlenowy, który mieli piloci. Tu jakiś pas. Z tyłu detonator termiczny. Podobają mi się bardzo te szczegóły zbroi szturmowca. Iden jest jedynym członkiem Inferno Squadu w tym zestawie, który nie dostaje hełmu, ale za to dostaje włosy. Włosy są dobrze odwzorowane, myślę, że to samo tyczy się twarzy. Minifigurka dostaje dwie twarze.
You wish to see me, sir?
The Emperor is dead.
So what happens now?
We retaliate, Commander.
A tak według mnie powinna wyglądać Iden Versio. Dałem jej lepszy blaster, dokładnie customowy E11. To, co ma na plecach, jest to taka mikrowersja tego droida zwiadowczego, którego właśnie posiadała. Oraz dałem jej przede wszystkim hełm.
Pozostałe trzy minifigurki to członkowie Inferno Squadu. Tak naprawdę nie różnią się niczym, poza tym, że jeden z nich ma dodatkowo nałożony pas oraz mają każdy w sumie jakąś inną broń, tak naprawdę przebudowany stud shooter. Szczegółowo omówimy jednego z nich, bo najbardziej się wyróżnia. I tak, jeszcze dałem mu tą broń, ponieważ jest to jedyna broń, która tutaj ma jakiś sens, jako tako w miarę wygląda. Po prostu wygląda to jak jakaś wyrzutnia rakiet i pomimo tego, że jest to ten stud shooter, to nie wygląda aż tak tragicznie. Żeby było ciekawiej, członkowie Inferno Squadu mają inne torsy niż Iden. Nóżki zostają jednak bez zmian, ale nie będę się czepiał. Mamy tutaj górę od zbroi szturmowca, pas pilota oraz to jeszcze taki pas z dodatkową amunicją. Kolejny pas, jakoś dużo tych pasów, to taki nakładany element, który pierwszy raz był wykorzystany u minifigurki Batmana. Najważniejsza rzecz w tym zestawie to oczywiście ich hełmy, rzecz, której nie dostaje Iden. Naprawdę prezentują się bardzo ładnie, w sumie przez to, że te postacie dostały hełmy pilotów, przez to pewnie LEGO ich wydało. I myślę, że są naprawdę ładnie zrobieni. Mam tutaj jeden symbol właśnie Inferno Squadu, drugi to symbol Imperium, czerwone te w cudzym słowie oczy. Podoba mi się to całe malowanie i tak dalej. Co ciekawe, każdy z członków dostaje inną twarz. Tylko jeden z nich jest wściekłym klonem i ten jeden w sumie jest dodatkowy dodany przez LEGO, ponieważ tak, jest to Battle Pack, więc musiały być 4 figurki. Tak naprawdę członków było 3 w kampanii Battlefronta 2, ale ten czwarty może służyć jako hełm dla Iden. I mamy od lewej Iden Versio, dowódcę, dalej agenta Haska,
Agent Hask.
Commander on deck.
At ease.
Mission accomplished, Commander.
With zero casualties. Looks like you're still second in command.
Oh, I'm patient.
za nim agent Miko,
I can wait.
Agent Meeko! Those jump calculations were perfect.
Thank you, ma'am. Hope the landing wasn't too rough.
Been through worse.
Del Miko oraz ten ostatni to po prostu, tak jak powiedziałem, postać dana przez LEGO. Fajnie, że dostają swoje oddzielne twarze, dzięki czemu możemy ich rozróżnić, ale szkoda, że nie dostaliśmy już do nich włosów.
A tak według mnie powinien wyglądać Inferno Squad. Podsumowując, pod względem minifigurek zestaw jest naprawdę bardzo fajny, tylko to już taki kolejny Battle Pack, który w sumie nie powinien być Battle Packiem, bo raczej z Inferno Squadu armii nie ma po co budować. Minifigurki są fajne, po paru modyfikacjach mogą wyglądać jeszcze o wiele lepiej. Wiadomo, dużym minusem są te stud-shooterowe bronie, no ale nie czepiajmy się. I trochę według mnie jest niepotrzebny ten czwarty członek, którego w sumie nie było w grze ani nigdzie. Moglibyśmy tylko dostać hełm do Iden, a zamiast niego jakiegoś białego szturmowca albo szturmowca Scout Troopera. I według mnie byłoby lepiej. Ale tak przynajmniej służy mi on, żeby zabrać mu hełm i w sumie nie wiem, gdzieś go postawić obok albo do jakiegoś woreczka, a dla Iden dać hełm. To już na tyle w tym odcinku, ja się z wami żegnam i na razie.
Right on time. Let's go. Agent Hask, do you read me?
Loud and clear, Commander Versio. You're right on time.
I'm moving to the communications center.
Copy that.
Once I've located and destroyed the stolen Imperial message, I will signal for extraction.